Komunikat specjalny spod Sądu Najwyższego. Sąd Najwyższy odmówił, nie wyraził zgody na aresztowanie Igora Tulei. Sędzia jest, może wrócić do pracy.
Pamiętajmy, że kiedy był uchylany immunitet, to też w pierwszej instancji Izba Dyscyplinarna nie uchyliła tego immunitetu i na skutek zażalenia prokuratury w drugiej instancji Izba Dyscyplinarna już ten immunitet uchyliła. Ciekawe, jakie jest uzasadnienie postanowienia, ale to pewnie trzeba poczekać na, na obrońców i na ich komentarze. W każdym razie jeszcze raz dziękuję e, przede wszystkim we własnym imieniu za e, wsparcie i w imieniu wszystkich sędziów. Także e, wiem, że dzisiaj było zimno, ale mam nadzieję, że nie będą Państwo źle wspominali.
Murem za Tuleją! Za Tuleją! Murem za Tuleją!
To wszystko tak naprawdę dzięki Państwu. Dzięki Państwu.
Nie, nie, to pana zasługa tutaj jest.
<clears throat> Prawnicy, sędziowie bez wsparcia obywateli nic by nie zrobili, także jeszcze raz bardzo dziękuję. <clears throat> Mała bitwa, którą dzisiaj wygraliśmy, ale wojna w obronie praworządności jeszcze trwa. Nie skończyła się. Walczymy do końca.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Obywatele.
Dziękujemy, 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 dziękujemy.
Ja dziękuję Państwu. Poczekajmy na obrońców i im podziękujmy.
No tak.
Tak, tak.
No ale musieliśmy rozgrzać się trochę, bo
Panie sędzio, tak na, na ciepło, co, co pan, co pan, co pan w tym momencie czuje? Czy, co przychodzi panu w tej chwili do głowy?
Yy, <clears throat> tak naprawdę no, decyzja Izby Dyscyplinarnej średnio mnie interesuje, ale bardzo wzruszające i bardzo poruszające jest wsparcie obywateli. To, że Państwo wytrwali dwie doby.
I no, byli ze mną i tak naprawdę byli ze wszystkimi obrońcami praworządności. Najważniejsze jest to, że, że ta wspólnota obywateli i prawników nie tylko się buduje, ale się zacieśnia i że to, o czym my mówimy, o czym mówią obywatele, prawnicy od pięciu, sześciu lat, ciągle jest ważne, jak, jak wszyscy tutaj pokazujemy, i że to jest coś naszego wspólnego, czyli po prostu ta konstytucja, prawo obywatelskie, prawo do rzetelnego procesu, że sędziów wspierali nie, nie tylko obywatele, ale też wiele stowarzyszeń i organizacji społecznych i za sędziami również byli przedstawiciele innych zawodów prawniczych, adwokaci, prokuratorzy, radcowie prawni. I to jest bardzo budujące i to daje e, nadzieję.
Wykuwacie demokrację. Konstytucja!
Jeszcze raz dziękujemy panu sędziowi. To był sędzia Igor.
Konstytucja! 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 Przepraszam, na kolanie.
My powinniśmy, nie, my powinniśmy przed obywatelami.
Dobre wiadomości spod e, e, Sądu Najwyższego w Warszawie. Tam, w tym budynku, tak zwana e, Izba Dyscyplinarna e, nie przychyliła się do wniosku e, prokuratury i odmówiła uchylenia e, immunitetu panu sędziemu Igorowi Tulei. Tym samym e, po dwóch dobach oczekiwania mamy najwspanialszą wiadomość dla was, dla Polaków, którzy po, w każdej miejscowości, czy to w Chełmie, czy w Lublinie, czy w Wejherowie, czy w Poznaniu, czy w Krakowie, czy w Rzeszowie, we Wrocławiu, w Jeleniej Górze, gdziekolwiek byliście pod sądami, w obronie niezależnych sędziów Igora Tulei i innych wygraliście. Tak jak mówił przed chwilą sam pan sędzia Igor Tuleja, wygraliśmy bitwę, ale wojna trwa. Nie zapominajmy o tym i pamiętajmy, że skuteczność i opór daje, daje wielki efekt. Tym efektem jest dzisiejsza decyzja y, tak zwanej Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, która utrzymuje immunitet panu sędziemu Igorowi Tulei i oddaliła wniosek prokuratury o aresztowanie pana sędziego. To jest wasza, wasze zwycięstwo, to jest wasze y, święto i święto y, każdego niezależnego, demokratycznego sędziego. Jeszcze raz spod Sądu Najwyższego w Warszawie serdecznie Wam dziękuję za to w imieniu sędziego Igora Tulei i wszystkich sędziów niezawisłych, demokratycznych. W tej chwili, jak czekamy jeszcze na wyjście pełnomocników prawnych pana Igor, Igora, sędziego Igora Tulei. Podejrzewamy, że pan mecenas Dubo i jego pomocnik za chwilę powinni wyjść przed sąd i powinniśmy mieć więcej informacji już z sali, ale w tej chwili czekamy na, na, na wyjście pełnomocników procesowych. Pytam się może tak na bieżąco, przepraszam,
Tak.
jakie uczucie po dwóch dobach taka wiadomość? No widzę, pan Igor Tuleja, pan sędzia Igor Tuleja mało się nie popłakał, a pan jako kolega po fachu, jako też członek y, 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 niezawisłych sędziów, co pan czuje po opinii?
No ja myślę, że generalnie na pewno jest po stronie kolegi też jakaś ulga, natomiast należy mieć na uwadze, że to jeszcze na pewno nie jest koniec, że ta decyzja, jak należy się spodziewać, zostanie zaskarżona, więc myślę, że jeszcze, że jeszcze poczekamy i spotkamy się tu wcześniej czy później. Więc myślę, że na razie jest to ulga, ale, ale to nie, nie czasowa. Dobrze, dziękuję, przepraszam, tylko...
Dziękuję. Przepraszam za światło. E, trochę e, ludziom świecę latarką. E, może spytajmy się uczestników, e, którzy tutaj od długą dobę byli pod e, Sądem Najwyższym, co wspierali sędziów, jak oni czują, co, co oni sądzą o decyzji. Co pani, co pani, co pani, co pani poczuła w momencie usłyszenia tego komunikatu?
Co ja sądzę? Gorąco, ciepło, kamień z serca mi zleciał. Że wreszcie, że wreszcie dobra wiadomość po dwudziestu czterech godzinach. To po prostu No, czyli nie traćmy wiary jednak. Nawet jak ta Izba Dyscyplinarna, która nie powinna w ogóle się zajmować tą sprawą, ale jednak się okazuje, że, że wygraliśmy. Także teraz jeszcze tylko prezesa sądu należy przymusić, żeby wpuścił e, e, pana Igora Tuleję do pracy, bo należy wyroków słuchać i wykonywać je po prostu.
Mhm. Mhm.
No,
Dobrze, dziękuję.
bardzo poproszę.
E, porozmawiamy prze, przez chwilę e, z Gosią Rosłońską. E, Gosiu, ty od kilku lat e, prowadzisz grupę Wolna Prokuratura. E, powiedz mi, inicjatywę Wolna Prokuratura, powiedz, co ty poczułaś w momencie usłyszenia tego komunikatu?
Inicjatywę. Eee, nie wiem, pewnego rodzaju otuchę, natomiast nie jest to zdecydowanie satysfakcja, bo w ogóle ta obrady Izby Dyscyplinarnej nie powinny mieć miejsca, ponieważ ona nie jest sądem tak naprawdę. Ci sędziowie, nie, pseudosędziowie nie są uprawnieni do wykonywania takich posiedzeń, podejmowania takich decyzji, więc to jest jak gdyby próba legalizacji bezprawia, które wprowadza nam obecny rząd. No nie ma na to naszej zgody i z tego powodu sędzia Tuleja nie uczestniczy. Natomiast my jesteśmy tutaj, żeby jego wspierać, tak, w tych trudnych momentach jako obywatele.
Mhm. Gosiu, a chciałbym się spytać, twoja inicjatywa planuje jakieś działania w związku z publikacją dzisiaj po południu tak zwanego Trybunału w sprawie Rzecznika Praw Obywatelskich? Czy wy jako inicjatywa Wolna Prokuratura coś planujecie, jakieś działania w związku z tym?
Znaczy, no my na pewno będziemy jak gdyby wal- walczyć, no, okazywać swoje stanowisko, że domagamy się niezależnego Rzecznika Praw Obywatelskich, a nie partyjnego funkcjonariusza, tak?
Mhm.
I tyle.
Dziękuję, to była Gosia Rosłońska z inicjatywy Wolna Prokuratura. Także jak widzicie, jeszcze są tu ludzie pod Sądem Najwyższym i jeszcze oczekujemy na wyjście pełnomocników procesowych pana sędziego Tulei, który, którzy powinni lada chwilę dołączyć tutaj do pana sędziego i wydać komunikat, już taki oficjalny komunikat prosto z sali, bo tam byli na sali, więc za chwilę powinni wydać komunikat związany z, z sytuacją, która miała miejsce na, na, na sali przed chwilą, jak słyszeliście.
Nie, nie, już widzieliśmy. Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Powiem wam, że po tym komunikacie, mimo że temperatura powietrza jest bliska zeru, trochę cieplej się zrobiło, fajnie się zrobiło. Już tak za bardzo się nie odczuwa tego zimna, mimo że jest temperatura prawie koło zera. Jak widzicie, panowie funkcjonariusze też już się powoli zmieniają lokalizację, już wracają do bazy. Zostało tylko cztery, pięć, sześć radiowozów. Część sił policyjnych spod sądu już przebywa w radiowozach, także pewnie reszta funkcjonariuszy, jak my odejdziemy, też pewnie zostaną odwołani. To tak z boku, wiecie, ludzie się cieszą, ludzie się radują. Przepraszam, porozmawiamy z Martą. Nie, Marta nie chce rozmawiać. Tu osoby też podglądają, nie będziemy im tam przeszkadzali, bo to są pewnie sprawy sędziowskie. Hmm. Także czekamy jeszcze, czekamy na wyjście pełnomocników procesowych pana mecenasa Duboj, Dubois i jego kolegi. W tej chwili no jest radość, część osób powoli już wraca do domu, część osób jeszcze oczekuje. Głównie to są już sędziowie, jeszcze jest tu paru aktywistów i uczestników ponad prawie dobowej oczekiwania na decyzję Izby Dyscyplinarnej. Dla osób, które się dołączyły przed chwilą, bo widzę parę osób doszło, Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego nie wyraziła zgody na zatrzymanie pana Igora Tulei i doprowadzenie go do prokuratury i tym samym oddaliła wniosek